Rewolucja w świecie obrazu nadchodzi. LG prezentuje nową generację telewizorów OLED na 2025 rok, która zmienia reguły gry. Sztandarowy LG OLED G5 to technologiczny majstersztyk z przełomową technologią Primary RGB Tandem OLED. Osiąga oszałamiającą jasność ponad 2,5 tysiąca nitów. To najjaśniejszy OLED w historii. No a dla graczy niespotykane dotąd odświeżenie 165 Hz 4K. Szukasz złotego środka? LG OLED C5 to doskonały wybór. Znakomita jakość obrazu dzięki ulepszonemu procesorowi Alpha 9 Gen 8 i odświeżanie 144 Hz. Wszystko to w rozmiarach od 42 do 83 cali. A może ekonomiczna opcja? OLED B5 zaoferuje czystą czerń i żywe kolory OLEDa w bardziej przystępnej cenie, zastępując wycofaną serię A. Absolutnie wszystkie modele na bieżący rok działają na nowym systemie WebOS 25, no, czyli centrum rozrywki napędzanym sztuczną inteligencją.
Oto więcej informacji o Cezary Pazura. Cezary Andrzej Pazura, polski aktor teatralny.
Ulepszony dźwięk, ulepszony obraz, spersonalizowane rekomendacje, profile zmieniające się wraz z użytkownikiem. To telewizor, no, który ma faktycznie rozumieć swojego użytkownika. Cen tych telewizorów jeszcze nie znamy, ale premiera już niedługo.